Witam Was, kochani, w kolejnym codziennym przekazie dla dusz na moim kanale. Patrzymy, jaki jest przekaz na dzisiaj. A przekaz na dziś to: możesz mieć partnera, którego kochasz, ale nie zapominaj o wszystkich pozostałych miłościach, takich jak przyjaciele, rodzina, zwierzęta i inne. Kochani, to mi się kojarzy z związkiem toksycznym. Nie zawsze, albo troszkę z takim egoizmem. Dlaczego? Bo jeśli chodzi o związki toksyczne, czyli partner nas w jakiś sposób ogranicza na większą skalę tak naprawdę, nie możemy się spotykać z kimś. Oczywiście nie każdy ma taki związek, tak? Ale jeśli jest taka sytuacja, to wtedy jest ten ograniczony kontakt, jesteśmy tylko dla tego toksycznego partnera i dla nikogo innego nie możemy być. Nie możemy się spotykać, nie możemy się komunikować z nikim innym. Przynajmniej w większości przypadków tak jest. No i wtedy zapominamy o reszcie. Nie tyle zapominamy, co nie mamy tej możliwości, żeby kontaktować się z tymi osobami lub żeby dbać o te relacje z nimi. Oczywiście moglibyście to zmienić, jeśli są takie osoby, mogłyby to zmienić, przerywając tą toksyczną relację, ale nie mówię, że to jest łatwe, bo zakończenie toksycznej relacji jest bardzo ciężkie, dlatego nie oceniam tych osób, które tkwią w takich relacjach, tylko je rozumiem. Może też być tak, że nie wiem, mieliśmy przyjaciół, znajomych, rodzinę, a poznaliśmy partnera i troszkę jakby te osoby zeszły troszkę na drugi plan i że nie utrzymujemy tych więzi. Więc może ta karta jest dla Was zachętą do tego, żeby skontaktować się z kimś, z tą znajomą, z tym przyjacielem, przyjaciółką, być może z rodziną i odnowić te relacje, które są zaniedbane. Być może to jest tylko takie przypomnienie dla Was, że nie tylko partner, ale macie też inny krąg znajomości i że o te relacje też warto dbać. Zwierzęta również, tak? Zwierzęta również są ważne, czyli nie tylko inne osoby, nie inni ludzie, ale też zwierzęta, które posiadacie. Warto jest też dbanie o te relacje. Partner, którego kochamy, jest ważny, tak? Ale to nie jest jedyna osoba w naszym życiu. Nie zapomnijmy, że są też inne osoby, z którymi te relacje kiedyś były silne, stabilne, tak? A teraz może zostały zaburzone i warto tutaj sobie o nich przypomnieć i pielęgnować je, bo nie są one mniej ważne niż relacja z partnerem. Tak odbieram ten przekaz i to jest kwestia do przemyślenia dla Was.
Być może widząc ten przekaz, odsłuchując ten przekaz, od razu przychodzi Wam do głowy konkretna osoba, z którą już się nie odzywacie, z którą gdzieś ten kontakt się zaburzył przez to, że jakby zwróciliście większą uwagę na partnera i być może tutaj gdzieś przez to wszystko ta relacja się zaburzyła. Oczywiście może być tak, że to ktoś nie dbał o relację z wami przez pojawienie się partnera, przez pojawienie się innej osoby. Ale głównie to jest do zastanowienia się dla was, czy wy nie zaniedbaliście jakiejś relacji, skupiając się bardziej na jednej osobie, a zapominając o innych. I być może nie chodzi tu tylko i wyłącznie o partnera, a po prostu jakąś inną osobę. I z tym przekazem Was zostawiam, kochani. Kwestia do przemyślenia dla Was. Życzę Wam dobrego dnia i widzimy się jutro w kolejnym przekazie dla duszy na moim kanale.